Artykuł powstał dzięki Wam głównie ze składek z Patronite. Cześć, witajcie, jestem Wojtek. Dzisiaj druga część artykułu o nawigatorach, więc żeby nie przedłużając, lećmy z tematem. Muszę się zaznajomić jeszcze trochę potem z Warhammerem Fantasy, gdzie Kuba pokończył. Kuba na razie nie będzie nagrywał, e, ja muszę przejąć ten temat. Tak więc lećmy z tematem nawigatorzy, sanctum navigatorum. Na e, Nawigatorów, na każdym zdolnym do podróży przez osnowę okręcie, Imperium, Sanctum nawigatorów zostało zbudowane na prawach odosobnionej domeny. Zazwyczaj jest ono zaprojektowane tak, by przypominało sferę między dwoma lub nawet dziesięcioma pokładami okrętu. Zamknięte królestwo nawis nobilite zostało wbudowane w ramy stworzonych ludzkimi rękami okrętów jeszcze w fazie stawiania ich szkieletów w wielkich stoczniach pośród gwiazd. Często te wielkie kule były dostarczane jako gotowy produkt przez reprezentantów domu nawigatorów, obarczonego zadaniem poprowadzenia budowanego okrętu w przyszłości. Dostarczana kula była w takich wypadkach gotowa do zamontowania na nowym okręcie, nietknięta przez dłonie lokalnych szkutników. W rzeczy samej w Imperium znane są opowieści o wielkich okrętach, które pokonywały próżnię przez setki terrańskich lat, a których nawigatorzy ani razu nie opuścili swojego sanktu. Energia, komunikacja i przewody użytkowe karmiły istoty zamknięte wewnątrz, a w zamian wypełniały one rozkazy kapitanów okrętu. A swoim trzecim okiem nawigatorzy mają jedynie prowadzić okręty od gwiazdy do gwiazdy. Bez nich i ich nadnaturalnych psionicznych darów, pozornie wielkie, rozciągające się na całą galaktykę Imperium Ludzkości, nie miałoby prawa istnieć. Bez genu nawigatora i tych, którzy go noszą, Imperium Ludzkości zwyczajnie nie mogłoby przetrwać, co najwyżej kontrola ludzi nad gwiazdami byłaby ograniczona do tych planet, które byłby w stanie, które byłyby w stanie same się wyżywić i kilku rozrzuconych po galaktyce międzygwiezdnych imperiów. Kontakt między światami byłby znikomy, a podróż między planetami, nie licząc najbliżej położonych siebie układów gwiezdnych, byłaby wielkim, zbyt wielkim przedsięwzięciem, by w ogóle się tego podejmować. Bez nawigatorów okręty byłyby zmuszone podróżować tylko poprzez Krótkie skoki wosnowe, dzięki którym byłyby w stanie przenosić się w przestrzeni na odległość maksymalnie kilku lat świetlnych i to przy wsparciu ogromnych banków pokładowych kogitatorów i ich kalibracji. Jako, że nawet najmniejsze błędy mogą mieć fatalne konsekwencje dla okrętu i każdej żywej duszy na pokładzie. Bez nawigatorów przejście przez najmniejszą międzygwiezdną pustkę bez szczegółowego, starożytnego wykresu drogi osnowy jest uważane za desperackie oraz głupie posunięcie podejmowany jedynie przez samobójców i doświadczonych kapitanów, czyli doświadczonych kapitanów i samobójców, świadomych zagrożenia, jakie kryje się w mroku, w pozornie pustej przestrzeni świata materialnego. Każdy nawigator jest potomkiem jednego z wielkich klanów nawigatorów, niektórzy wierzą, że ich więzy krwi są starsze niż samo imperium, jednak inni głoszą, że zostali oni stworzeni przez samego boga imperatora w czasach, gdy jeszcze chodził on między swoimi poddanymi w śmiertelnym ciele. To teraz ma jeszcze bardziej śmiertelne ciało. Na przestrzeni tysięcy lat nawigatorzy zgromadzili wokół siebie wielką polityczną i ekonomiczną władzę oraz wpływy, głównie dzięki roli, jaką pełnią w imperium. Jednocześnie każdy z nich jest niewolnikiem własnej rodziny i jej tradycji. Nawigatorzy niczego nie pragną, ale wielu z nich czuje ciężar rzeczywistości, kiedy są zmuszeni w niej przebywać. Dzięki swojemu oku osnowy są oni w stanie przebić zasłonę oddzielającą materium i immaterium, rzeczywistość i koszmarne królestwo rozciągające się za nim. Dzięki zdolności do przewidywania zmieniających się konturów i niemożliwych psionicznych prądów, nawigatorzy są w stanie kierować okrętem dzięki własnym mocom oraz dzięki światłu, jakie w osnowie dobiega do nich z astronomikanu. Przekaźnika stworzonego przez imperatora i spalającego duszę psioników urządzenia, które rozświetla galaktykę od strony starożytnej tery. Życie nawigatora polega na wypełnianiu obowiązków wobec swojego domu, jednak nie jest, to dla szczegol... nie jest to dla nich jakiś szczególny trud. Wielu z nich nigdy nie czuje się bardziej żywymi niż w momentach, gdy mogą zamknąć się w swoim sanktum, patrząc w szalone, wykręcające się głębiny im rzucając swoją wolę i bystrość umysłu do starcia z okrutnym sztormem energetycznym. I myślącym życiem, kryjącym się za wszystkimi widocznymi, nierealnymi obiektami tego przerażającego wymiaru. Każdy nawigator postrzega osnowę w kompletnie subiektywny sposób, traktując ją jako odbicie ich własnej, unikatowej natury, jako że nawet ludzie tacy jak oni nie mogą spojrzeć bezpośrednio w otchłań i oczekiwać, że i ona w nich nie zajrzy, nie niszcząc ich umysłu i duszy. Niektórzy porównują podróż przez ten wymiar do podróży przez zniszczony przez moc burzy las, wiedząc, że zbłądzenie ze ścieżki jest niczym poddanie się koszmarom kryjącym się w ciemnych zakamarkach. Innym, osnowa przypomina szalejące morze, jeszcze innym, pustynię ogarniętą burzą piaskową, rozświetloną nocną metropolię i milion innych rzeczy, w zależności od tego, kogo o to zapytać. W miarę jak nawigator zdobywa doświadczenie w swojej pracy i obrasta we wpływy, abstrakcyjne myślenie opuszcza go, opuszcza go na rzecz umiejętności dostrzegania osnowy taką jaka jest naprawdę, w czym pomaga im spolaryzowany stan, w jakim znajduje się ich trzecie oko, odbijające jedynie światło nieuchronnej grozy. Jednak nawet ludzie, którzy zostali genetycznie zaprojektowani do przetrwania koszmarów Osnowy, płacą wysoką cenę za kontakty z jej mocami, nawigatorzy, którzy służyli Imperium najdłużej, mogą ucierpieć na skutek zniszczenia ich organów i całych układów wewnętrznych, szaleństwa i mutacji. Wielu z nich koniec końców staje się wirtualnymi więźniami machim podtrzymujących życie w ich wewnętrznym sanktum. Z drugiej strony, wielu młodych nawigatorów, którzy odpowiedzieli na wezwanie do służby na rzecz imperium, rozkoszuje się swoimi nowymi wpływami i bogactwem, co zmienia ich duszę i odrywa ich od rzeczywistości tego, jak wygląda życie typowego poddanego imperatora. Na dodatek każdy z nich zdaje sobie sprawę, że dobrobyt, który mm, otrzymali, nie jest wieczny, podobnie jak oni sami. Ci, którzy przejawiają to dzikie, nihilistyczne nastawienie, często bardziej wpasowują się w służbę na rzecz wolnych handlarzy, uciekając w mrok, dokładnie tak, jak gdyby chcieli uciec przed swoim nieuniknionym losem, który przypadł w udziale każdemu człowiekowi. Niektórzy nawigatorzy zawdzięczają swój przydział na okręty wolnych handlarzy z uwagi na ukrytą przez ich rodzinę popełnioną zbrodnię lub też przez wykroczenie przeciwko własnym krewnym, czy też przez więzy łączące takich nawigatorów z niesławną lub przeklętą linią krwi. Mimo to, niezależnie od wszelkich dziwactw, jakie nawigatorzy mogą nosić na ciele i w umyśle, są oni kluczowi dla pomyślności misji wolnych handlarzy. W związku z tym cieszą się oni sporymi przywilejami i wolnościami w ich służbie, jako że każdy okręt wolnych handlarzy poza znanymi krańcami galaktyki i bez nawigatora na pokładzie jest z góry uważany za stracony wraz z całą swoją rodziną. Nawigatorzy posiadają pewne unikalne umiejętności, które reprezentują ich szanowaną linię krwi. Moc będąca w posiadaniu nawis nobilite jest słabo rozumiana przez uczonych w ezoteryce, a nawet przez samych nawigatorów. Nawigator jest żywym oknem z widokiem na osnowę. Gdyby nie gen nawigatora, możliwość spoglądania w osnowę bardzo szybko doprowadziłaby do głębokich mutacji i utraty zdrowia psychicznego. Nie jest on jednak wyłącznie tarczą na koszmary kryjące się w materium. Pozwala on nawigatorom na dostrzeganie prawdziwej osnowy, taką jaka jest ona naprawdę, a jednocześnie ukształtowaną w taki sposób, by mógł ją pojąć ludzki rozum. Niepodobnie do innych umiejętności psionicznych, nawigatorzy nie mają potrzeby wzywania energii osnowy czy też wykorzystywania tajemniczego psionicznego ogniska, by aktywować swoją moc. Ich moc jest raczej rezultatem ich wewnętrznego połączenia z osnową i dziedzictwem ich genów. Plotki głoszą, że nawigatorzy mogą przekląć człowieka zwykłym spojrzeniem, czy też zatrzymać upływ czasu prostą myślą, choć jest to jedynie kwestia przypuszczeń. Większość uważa ich za istoty ledwie lepsze od mutantów, choć niezwykle użytecznych, zważywszy na ich umiejętność kierowania okrętami przez osnowę. Spis znanych i najważniejszych umiejętności przenicznych nawigatorów obejmuje. Ether Doldrums. Nawigator wykorzystuje tę moc do wyznaczenia spokojnego punktu w nawet najsilniejszej burzy osnowy, w mniejszej skali jest on w stanie wykorzystać tę umiejętność do odnalezienia niezmiennego stałego fragmentu nierzeczywistości wśród wiecznie zmieniających się prądów im materium. Wyznaczone przez niego miejsce blokuje napływ psionicznej mocy i odpycha od siebie demony na skraj mrocznej dziury, z której pierwotnie wyleciały. Wiele domów nawigatorskich naucza swoich protegowanych szukania spokojnego punktu w osnowie, jako że często jest to jedyne miejsce, które chroni nawigatora przed byciem rozerwanym na strzępy i pożarciem jego duszy przez demony w wypadku załamania się pola gelera. Złowrogi obserwator. Ta moc, nazywana czasami złowrogim obserwatorem, czy też przeszywającym spojrzeniem, jest techniką wykorzystania mocy osnowy, która pozwala nawigatorom na lepsze penetrowanie najgęstszych burz osnowy i odnajdywanie w nich bezpiecznych przejść. Jeśli jednak nawigator korzysta z tej umiejętności... Obierając na cel jedną osobę, pozwala mu ona na oglądanie jej duszy i zgromadzenie wiedzy na temat jej sekretów i tajemnic. Chmura w Osnowie. Rozumiejąc i dostrzegając prądy Osnowy, nawigator może użyć, z... ukryć, może ukryć swoją obecność przed istotami, które mogłyby wykorzystać im materium do namierzenia go. Choć nie maskuje to jego obecności w świecie materialnym, może to ukryć światło jego duszy przed wzrokiem innych psjoników i wprawić w zakłopotanie istoty, których istnienie jest związane z osnową, np. demony. Ta już widzę, jak demon wprawia się w zakłopotanie. W miarę jak moc nawigatora rośnie, z czasem stanie się on coraz trudniejszy do wykrycia, a dodatkowo może nauczyć się maskować inne sygnatury w osnowie w swoim pobliżu. Zepsucie ciała ta umiejętność wiąże się z otwartą agresją i zazwyczaj wykorzystują ją nawigatorzy z renegackich i ukrytych domów. Nawigatorzy mogą wykorzystać tę umiejętność do wchłonięcia mutatywnych mocy osnowy i zalania nią wskazanych celów. Moc czaru nie tylko powoduje u celów paraliżujący zmysł bólu, ale i może być przyczyną mutacji, a nawet śmierci. Za tę umiejętność nawigatorom może jednak przyjść słono zapłacić, jako że znane są przypadki, gdy po rzuceniu tego uroku nawigator tracił poczucie rzeczywistości. Zakłócenie empireum. Nawigatorzy a posiadają wrodzone poczucie obecności osnowy poprzez słabo rozumiane metody psionicznej manipulacji nawigator jest w stanie zgnieść lokalny region przestrzeni empireum, tworząc z niej niewielki obszar targany miniaturową burzą osnowy. Okręty zamierzające wejść do im będą musiały wpierw opuścić obszar zakłócenia, Ryzykując poniesienie obrażeń, to samo tyczy się odwrotnej sytuacji, gdy okręt pragnie wyrwać się z objęć osnowy. Odpływ i przypływ. W czasie podróży przez immaterium, to taka kolejna, kolejna umiejętność, czas może płynąć w dziwny względem śmiertelników sposób. Na przestrzeni lat służby wielu nawigatorów nauczyło się poruszać w zgodzie z tymczasową nieprzewidywalnością pływów immaterium, które, jak rozumieją to nawigatorzy, leżą u podstawy świata materialnego. Wyzwalając z siebie energię osnowy i przekształcając ją w wizję, która zdziera z osnowy fasadę linearnego upływu czasu, nawigator jest w stanie niemal zatrzymać przeciwnika w czasie. Nawet jeśli efekt rzuconej przez nawigatora klątwy jest nadzwyczaj, e, nadzwyczaj subtelny, była ona wystarczającym środkiem do uniknięcia ostrza zabójcy przez wielu ludzi i powstrzymania ucieczki renegatów, zdrajców i heretyków w niezliczonych kampaniach na przestrzeni historii imperium. Złe oko to kolejna umiejętność. Na wielu światach trzy ocy mutanci, którzy mogą zajrzeć sąsiadowi do duszy, są uważani za swego rodzaju bugimenów, którymi straszy się nieposłuszne dzieci. Dorośli mówią natomiast, że są oni przeklęci i mogą przeklinać wszystko, co dobre, a już na pewno są w stanie zaszczepić strach w umysłach bogobojnych obywateli imperium, zwykłym spojrzeniem. Te i inne legendy z pewnością nie dotyczą samych nawigatorów, jednak jest w nich ziarno dotyczące ich samych. Posiadają oni bowiem pewne umiejętności, które mogą sprawić, że osoba obrana przez nich za cel zacznie nieświadomie przyciągać istoty z osnowy, stając się latarnią morską dla głodnych demonów, które powoli, za to z wielką determinacją, będą wysysać zdrowie z ich umysłu i duszy. Ta szczególna umiejętność jest nazywana złym okiem. I zazwyczaj jest wykorzystywana przez nawigatorów tylko w wypadku najbardziej znienawidzonych wrogów ich rodzin. Nieszczęśliwcy obarczeni tak okrutną klątwą bardzo szybko zdają sobie sprawę, że szczęście ich opuściło, a ich sojusznicy traktują ich z pogardą, co pogłębia narastającą w ich umyśle paranoję. Oko zapomnienia to kolejna umiejętność. Nawigator otwiera swoje oko osnowy i tropi ślady po kluczowych liniach, które łączą siłę życiową danej istoty z jej śmiertelnym ciałem. Pulsjoniczny, precyzyjny atak na te miejsca może ranić samą duszę ofiary i pokonać ją od strony empireum, co jest szczególnie przydatne w starciu z fizycznie silniejszym przeciwnikiem. Przewidywanie. To kolejna umiejętność. Wykorzystując swoje trzecie oko do wyfiltrowania małych tajemnic najbliższej przyszłości, nawigator jest w stanie delikatnie ją zmienić, unikając zranienia. I kierując kursem wydarzeń, jeśli jednak nawigator będzie grzebał w przyszłości zbyt długo, jego moc może stać się tak nieprzewidywalna, że doprowadzi do jego własnej zagłady, gdy jego dusza rozświetli się niczym latarnia w gęstej osnowie, wabiąc pobliskie demony. Spojrzenie w otchłań. Ta umiejętność pozwala nawigatorom na dostrzeżenie odbicia danej istoty w osnowie i zdobycia wiedzy na jej temat, ukrytej przez strukturę rzeczywistości. Ta umiejętność jest najbardziej użyteczna przy próbie zdemaskowania psjoników i demonów, ale można ją wykorzystać także do innych celów, takich jak wykrycie psionicznego spaczenia, szerzącego się z danych obiektów i istot oraz w tropieniu szczególnie silnych psioników. Zniewoleni spojrzeniem, niemrugające trzecie oko nawigatora zamyka jego ofiarę w niewidzialnym więzieniu jego spojrzenia przekłuwającego ciało, kości i odsłaniającego niematerialną esencję, wszech... esencję wszechrzeczy. Tę, ta szczególna umiejętność jest w stanie efektywnie pozbawić psionicznej istoty dostępu do ich mocy. Jest też skuteczna przeciwko istotom o silnej więzi z osnową, takich jak demony, w starciu z którymi skutki uboczne mogą być spektakularne i destrukcyjne. Ofiarowanie duszy to kolejna e, umiejętność. Nawigatorzy posiadają umiejętność dotykania osnowy i naginania jej do swojej woli, swoim okiem osnowy, o proszę. Poprzez ostrożne zaczerpnięcie z mocy surowego im materium, nawigator jest w stanie sprawić, że fizyczne ciało jego ofiary obrasta w pęcherze, po czym zostaje obleczone w płomienie. W zasadzie nawigatorzy zauważyli, że im bardziej zepsuta była dana osoba, tym szybciej paliło się jej ciało. To właśnie umiejętności takie jak ta sprawiają, że niewyedukowani, że niewy, e, niewyedukowany lud imperium boi się nawigatorów, choć z drugiej strony to właśnie te same techniki wykorzystania mocy osnowy są powodem, dla którego przez wiele lat polowano na nich jak na czarnoksiężników i wiedźmy. Co bardziej, pobożni członkowie nawis nobili te uważają natomiast, że ta szczególna moc została im zesłana przez samego boga imperatora po to, by mogli oni prześladować jego wrogów świętym płomieniem. Plotki głoszą, że ci sami pobożni członkowie domów nawigatorów wykorzystują ofiarowanie duszy do polowania na błędnych członków nawis nobilite. Widok z zewnątrz. Istnieje wiele mitów na temat trzeciego oka nawigatorów. Niemal wszystkie zostały powstały w starożytnej przeszłości starej Ziemi. Nawis Nobilite wie, że te opowieści nie są całkowicie mityczne. Wiedzą także, że całkowicie możliwym jest odnalezienie ukrytej wiedzy i dotarcie do wewnętrznego spokoju. W tych wypadkach posługują się szczególną umiejętnością związaną z unikatowym odgałęzieniem introspekcyjnej medytacji. Wielu ze starszych, bardziej uduchowionych członków dynastii nawigatorów spędza wiele czasu w swoich kaplicach rekluzji medytując nad problemami filozoficznymi i ezoteryczną wiedzą. Obliteracja niematerialnych śladów. To kolejna umiejętność. Przy pomocy tajnej wiedzy na temat praw rządzących światem osnowy, będąc wspomaganym specjalistycznymi urządzeniami stworzonymi przy pomocy utajnionej technologii, takimi jak okrętowe czujniki osnowy, nawigator jest w stanie wpłynąć na pływy osnowy w próbie zniszczenia śladów, jakie okręt zostawił za sobą tak w przestrzeni rzeczywistej, jak i w immaterium, sprawiając, że jego wyśledzenie jest niezwykle trudne, a niekiedy nawet i niemożliwe. Wykorzystywanie tej umiejętności jest psionicznie i fizycznie wyczerpujące. Nawigator ryzykuje wówczas utratą przytomności i trwałymi uszkodzeniami ciała. Bezpieczne przejście. Z uwagi na fakt, że nawigatorzy są istotami tak blisko związanymi z osnową, niczym dziwnym nie jest to, że rozwinęli oni osobną gałąź użytecznych umiejętności, które mają ich psionicznie chronić przed niszczycielskimi wpływami Empireum. Sporym nakładem sił nawigator jest w stanie spowolnić niszczące działanie osnowy na krótki okres czasu, polegając na swojej mentalnej sile i szczęściu w starciu z trującą esencją chaosu, unikając jej zgubnego dotyku. Prekognicja. Starsi nawigatorzy niekiedy uczą się wykorzystywać i interpretować imperialnego tarota. Ta forma prekognicji jest mniej jasna i trudniejsza do interpretacji od bezpośredniego spojrzenia w osnowę, ale jednocześnie jest to wiele bezpieczniejszą formą przewidywania przyszłości. Odnowa i odświeżenie, czyli takie SPA. Wytrzymałość i szczęście to czynniki potrzebne nawigatorowi do wytrzymania w jednej pozycji wielu dni, upewniając się, że okręt nie zbacza z kursu. By pomóc sobie w tym trudnym zadaniu może wykorzystać moc przekazywaną kolejnym pokoleniom jego rodziny, opóźniając zmęczenie i wyczerpanie w czasie i pozwalając sobie na dłuższą wartę. Choć ta umiejętność nie działa na tej samej zasadzie co węzeł, katalepsjański kosmicznych marines, który pozwala im na podtrzymywanie skupienia w jednej półkuli mózgu w czasie, gdy ich ciało śpi, co przyspiesza ich czas reakcji na warunki otoczenia, to efekty działania jednego i drugiego są zbliżone, a samo korzystanie z tej umiejętności nie ma negatywnych konsekwencji dla nawigatorów. Niestety ta umiejętność jedynie odkłada w czasie nadchodzące zmęczenie, nie usuwając go. Zaleca się, by po skorzystaniu z daru odnowy i odświeżenia, nawigator zaczerpnął snów pierwszej nadającej się do tego okazji, jeśli nie chce ryzykować zapadnięciem w śpiączkę na kilka solarnych dni. Plaga czerwonej fali. Poprzez swoje zrozumienie empireum, nawigator może wezwać pełną furię osnowy i sprowadzić falę plagi z energii osnowy, która wylewa się z ich trzeciego oka. W kontakcie z tą energią ciało przeciwnika, nawigatora, zostaje obżarte do gołych kości, a wszelkie jego płyny życiowe odparowują w chwili pożarcia jego duszy. Ta moc wystawia jednak na niebezpieczeństwo samych nawigatorów, w związku z czym korzystają z niej tylko w wyjątkowych okolicznościach, jako że surowa energia osnowy, wezwana siłą tej szczególnej klątwy, jest w stanie zalać rzeczywistość i pożreć wszystko na swojej drodze. Poszukiwanie drogi, kolejna umiejętność. Nawigator wykorzystuje swoje trzecie oko do przebicia się przez immaterium wokół niego, przekłuwając kotłujące się chmury osnowy celem odnalezienia dróg najmniejszego oporu prowadzących do jego celu, jednocześnie doglądając wszelkich dróg jego reakcji na atak, nim ten w ogóle zacznie się bronić. Dzięki temu nawigator jest w stanie zaatakować przeciwnika w taki sposób, by obejść wszelkie jego tarcze i zasłony, bez konieczności narażania siebie i swoich sojuszników. Taktyka mostka Nawigatorzy są uczeni podstaw walki okrętów w przestrzeni kosmicznej. Są oni także w stanie spoglądać na ledwie widoczne cienie, odbijające możliwe przyszłe wydarzenia. Poprzez przedarcie się przez strumień czasu i przestrzeni, przebadanie pływów i prądów osnowy, nawigator może spróbować określić bardziej optymalną pozycję strzelecką dla swojego okrętu, nakazując jego ustawienie pod kątem w taki sposób, by kadłub okrętu lepiej odbijał wrogie pociski, oraz w taki sposób, by na wszelki wypadek. Odwrót taktyczny został wykonany w jak najlepszym stylu. Rozbiórka wraku. Nawigator szybko otwiera i zamyka swe trzecie oko, wyrzucając z niego rozbłyski energii, które rozbłysk energii, który natychmiast odrywa ciało od kości wskazanego celu. W przerażającym spektaklu nawigatorzy posługujący się tą umiejętnością są w stanie zredukować oponenta do poziomu kubki białych kości i ociekającego krwią mięsa w zaledwie kilka krótkich chwil. Ogłupienie duszy. Niektórzy nawigatorzy są w stanie kontrolować energię osnowy, wykorzystując ją do wypływania z ich oka osnowy, podczas gdy większość z nich jest w tym momencie w stanie dosłownie zabić spojrzeniem, większość nawigatorów wykorzystuje ogłupienie duszy do unieruchomienia przeciwnika. Otwierając swoje trzecie oko jedynie częściowo, nawigatorzy mogą wstrząsnąć duszą przeciwnika. Niekiedy wystarczy to jedynie do jego ogłuszenia, jednak niektórzy nawigatorzy idą o krok dalej. Zaszczepiając w umyśle wrogów strach i wprowadzając ich w stan szoku, podczas gdy osnowa atakuje ich umysły i duszę. Tą umiejętnością nawigatorzy posługują się także w przypadku potrzeby zmuszenia przeciwnika do ucieczki ze strachu, czy też w sytuacjach, gdy pragną, by ich ofiara ucierpiała na skutek totalnego załamania nerwowego, z uwagi na dosłowne oderwanie od rzeczywistości mocą osnowy. Nieprzebyty kurs. Czas nie jest strzałą, która leci prosto przed siebie, a raczej zagmatwaną siecią momentów i możliwości. Nieprzebyty kurs pozwala nawigatorom na negocjowanie z ową siecią, postępując od jednego momentu w punkcie czasu do kolejnego, starając się zmieniać ich pozycję w fizycznym świecie. Wykorzystywanie tego rodzaju umiejętności jest ekstremalnie niebezpieczne, jako że nawigator tak naprawdę nie podróżuje z miejsca na miejsce. Jak miałoby to miejsce w przypadku teleportacji przez osnowę, a raczej wybiera alternatywną ścieżkę przyszłości, w której ma nadzieję zaistnieć. Ryzykuje on nie tylko poważnym uszkodzeniem ciała, ale i szaleństwem, jako że wpływając na przyszłość, musi on wpierw opuścić przypisaną do niego linię czasu. Spojrzenie bez powieki. Jeśli nawigator otworzy swoje trzecie oko, w całości każdy, kto spojrzy w jego głębie, stanie się świadkiem mocy i niszczącej umysł, nierzeczywistości osnowy. Zaledwie chwilę doświadczają gotującego się pod skórą egzystencji chaosu. Dla większości ofiar tej klątwy jest to jednocześnie ostatni widok i ostatnie doświadczenie ich fizycznego życia. Pływy czasu i przestrzeni. Poprzez przebadanie pływów osnowy wokół siebie, nawigator jest w stanie przewidzieć najbliższą przyszłość i wyjść poza przyjęty w świecie materialnym schemat upływu czasu. Wybierając dane pasma rzeczywistości i poruszając się między nimi. Choć ta moc może przynieść wielkie korzyści nawigatorowi, niesie ona ze sobą ogromne ryzyko. Jeśli nawigator straci kontrolę nad tą umiejętnością, skutki mogą być katastrofalne zarówno dla niego, jak i dla wszystkich w jego bezpośrednim pobliżu. Wizje piekła. Podczas gdy wielu nawigatorów zwyczajnie skupia się na rozpętaniu tak wielkiego zniszczenia, jak to tylko możliwe, przy wykorzystaniu energii osnowy wobec swoich przeciwników. Jak ma to miejsce w przypadku spojrzenia bez powieki, niektórzy z nich wolą działać bardziej subtelnie i szkolą się w rzucaniu klątw, będących odzwierciedleniem tego piekielnego wymiaru. Sprawiając, że nawet najbardziej nieustraszeni wojownicy upadają na kolana, płacząc jak dzieci i tracąc ostatnie okowy zdrowego rozsądku na rzecz nieokiełznanego szaleństwa. Obserwator próżni. Dzięki tej umiejętności. Nawigator spoglądający w próżnię ze swego okrętu może zgromadzić wiele użytecznych informacji na temat pobliskiej przestrzeni. Przykładowo, może wskazać pobliskie pola minowe, ukryte, ukryte, wrogo nastawione istoty mieszkające w próżni, zamaskowane statki i słabo widoczne pasy asteroid. Wyszkoleni i szczególnie uzdolnieni nawigatorzy mogą rozwinąć nawet specjalne wyczucie próżni, dzięki któremu są oni niezwykle dokładni. W określaniu pozycji danego zagrożenia i sięgać nawet na miliony kilometrów od okrętu. Warta osnowy. Nawigatorzy muszą być wiecznie czujni wobec możliwych zagrożeń w czasie, gdy prowadzą okręt przez osnowę, muszą być zawsze gotowi na reakcję i przejść do działania już przy pierwszym objawie wpływów złośliwych kaprysów zmiennego królestwa chaosu. Na polu bitwy nawigator może wykorzystać tę moc na swoją korzyść. Reagując na uderzenia, nim wróg w ogóle wykonał zamach, czy też wzywając sojuszników do usunięcia się z zagrożonego eksplozją miejsca na chwilę przed jej urzeczywistnieniem się. I tak oto dotarliśmy do końca dzisiejszego odcinka. Na pewno będą jeszcze kolejne. A dzisiaj, no, taki bonus dostaliście, 25 minut. E, no to wiecie. E, siekierkę, siekierkę dla Wojtusia. Dzięki Wam bardzo za dzisiaj, słuchajcie, no i co, do następnego odcinka, tak? Cześć. Wejdź na Patronite i wesprzyj projekt.